Za oknem jest coraz zimniej, więc czas, aby ubrać moje slaby. Czekałem, czekałem i wreszcie doczekałem się na ramki. Jak widzicie, karty są niczego sobie, więc warto byłoby je zabezpieczyć. Ale jak pewnie widzicie, nie jestem w tym mistrzem, bo nałożenie tej ramki na promówkę z Sun and Moona zajęło mi 36 sekund. A może ciężko w to uwierzyć, ale będzie jeszcze gorzej. Na tę kartę chciałem mieć po prostu taką samą ramkę, ale okazało się, że Beckett ma inne wymiary i była dostępna tylko taka magnetyczna. Przez zrywanie tej folii zajęło mi to 119 sekund, czyli idealnie zmieściłem się poniżej 2 minut. Ale jak możecie zauważyć, piękna dwukolorowa ramka, no było warto. Jeszcze tylko pozbyć się tego kawałka folii i lecimy z Bubble Mew. Tym Bubble Mew, który niestety wrócił w 9,5. Widać progres, bo jest to magnetyczna ramka, a zajęło to tylko minutę 14. Zrywamy folię i widzimy przepiękną, a przede wszystkim bardzo dobrze chronioną kartę. Tak w ogóle to w PSA mam dokładnie takiego samego bombla, tylko że z dziesiątką i on również jest w takim magnetycznym case'ie. I jak widać, te case'y nawet jakoś tam można łączyć, ja bym temu nie ufał, żeby to gdzieś wisiało, ale jeżeli postawicie jeden obok drugiego, to jakoś tam będą się trzymać. Czas na mojego przepięknego Dugonga z czasów, gdzie o kartach mogłem tylko pomarzyć, a najczęściej to po prostu oglądałem je w telewizji. Wyjmijmy go tylko z folii i mamy nowy rekord, 34 sekundy. Chyba idzie mi coraz lepiej. Karta prezentuje się nieziemsko i jest to w sumie jedyny taki mój starszy slab, no i chyba będę musiał się zaopatrzyć w większą liczbę takich starych dugongów. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak umieram z zazdrości trafiając dugonga wam, to wbijajcie w piątek na breaka, bo powinno się wtedy pojawić Inferno X, czyli japoński dodatek, w którym pierwszy raz w historii będziemy mieli AR-kę Dugonga. No chyba że ktoś będzie chciał się pozbyć, to bardzo chętnie odkupię. W tak zwanym międzyczasie ubraliśmy Eevee z maski, a teraz będę próbował wrzucić ramkę na Palafina z czeskiego V-gradingu. I dzięki wielkie Bogucki, że na shorcie o PCS-ie wytłumaczyłeś, co to za grading. Ramka niestety nie pasuje, ten slab jest taki bardziej okrągły na rogach, no i ramka po prostu jakoś tak beznadziejnie na niej leży. A teraz karta, którą zdobyłem w wymianie i to był mój pierwszy slab. Szarych ramek niestety nie było, po prostu były niedostępne, ale czerwona wygląda na tej karcie w miarę okej. No i ostatnia ramka na mojego przepięknego czarka z CGC, ale ramka jest typowo pod PSA i niestety rozmiar nie pasuje. Jak widzicie, tutaj po lewej stronie po prostu jakoś tak wystaje. A tak w ogóle to jest slab, który ma ocenę 6,5. Przyjrzyjcie się tej karcie i napiszcie mi w komentarzu, czy ta karta zasłużyła na taką właśnie ocenę.